Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku kariery Manchesterem City na Next Game czyli na PlayStation 4. Witam Was bardzo serdecznie w nowej FIFA 14. Pierwsze spotkanie zagramy sobie z Bastią i będzie to mecz towarzyski rozegrany na 88 Stadium. No i zaraz zobaczycie jak piłkarze będą chodzili sobie na boisko. Chcę wam ogólnie pokazać jak to wszystko wygląda, z czym to się je, bo za każdym razem kiedy materiał jest e, kiedy filmik jest inny, to za każdym razem coś innego pojawia się przy intrze, kiedy zawodnicy wchodzą, jest zrzucenie ekranu na przykład na stadion, pokazanie stadionu z zewnątrz. No i dobra, tak więc sędzia rozpoczyna to spotkanie. Nasri podaje do Aguero, no i Aguero pakuje, pakuje, pakuje bramkę e, w 51. 52. minucie dopiero Pokonuje bramkarza Basti. Powiem Wam szczerze, że naprawdę dość ciężko było e, strzelić im bramkę. No, Jak widzicie, kibice się cieszą, nie są to już kwadraciki ani nic. Tutaj jest ten e, tryb taki powtórek, gdzie w zwolnionym tempie będzie można potem zobaczyć, jak ta bramka wpadała. Grałem barazuką, bo uważam, że ta piłka jest naprawdę bardzo fajna, bardzo mi się podoba. E, no, i, no i ogólnie wiecie, wszystko na plus. Pięknie Aguero tutaj lekko podkręcił. No i bramkarz Basti był bez szans jednak. 88 minuta, e, Krasić, no i mamy jeden do jednego, pokonuje Joe Harta, niestety mówi się trudno i jedzie się dalej, jeden do jednego ten mecz będzie się kończył, Krasić cieszy się wraz ze swoimi kumplami, ja myślałem wiecie, to były ostatnie minuty do tego, by zakończyć to spotkanie, mówię, o kurcze, może już koniec będzie, no ale niestety mój obrońca nie przepinował Krasicia, no i Krasić pokonuje Joe Harta, jeden do jednego. Sergio Aguera zostaje graczem meczu Kolejne spotkanie będzie z francuskim zespołem Z Guingamp W ogóle wiecie, ja nigdy o tym zespole nie słyszałem No i Negredo, Alvaro Negredo Naprawdę bardzo dobry zawodnik Jeszcze parę razy tutaj trafi do siatki W 8, w 8 minucie tak, W 8 minucie chyba, albo w 18 minucie Dobra, Misha z tym pakuje bramkę do siatki I mamy już w 8 minucie 1 do 0 No i Fernandinho pokonuje drugi raz W tym meczu bramkarza Tutaj gdzieś piłka lekko pod pachą, mu przeszła, już był na styku z bramkarzem, no ale udało się. No i turę pokonuje w trzeci raz bramkarza w 45. Minucie. Bramka do szatki, wygrywamy już 3 do 0. Wroda bardzo, bardzo fajna. Bramka tutaj uderzył, sieknął. No i bramkarz był bez szans. Po raz trzeci, 45. Minuta. I podanie Negredo po raz kolejny, zgłówki po podaniu Jesusa Nawasa. Ładnie tutaj Jesus podał, no i Negredo, bramkarz był bez szans. w ogóle bramkarz tak dziwnie troszkę bronił, patrzył się jak te bramki wpadają zamiast bronić. Spotkanie kończy się 4 do 0, pokazanie 88 Stadium z tej pięknej strony, mecz przeciwko Atletico Madry, wszystko zaczynało się, układało się jak należy. Henschnal podaje... No i bramka Joe Leona, Joleona to Ja w ogóle tutaj zagrałem zagra te spotkania bardziej rezerwami niż tymi e, zawodnikami podstawowymi, ponieważ chciałem bardziej zobaczyć i naprawdę tutaj paru znanych, e, znanych zdolnych piłkarzy e, dojrzałem. No i niestety Atletico Madryt strzela bramkę, piłka odbiła się od słupka, jeszcze od bramkarza. No i mamy jeden do jednego. Niestety e, tu, dużo się tutaj wspominało właśnie o DeMichelisie. Który grał w Atletico Madryt W ogóle chyba nie zagrał ani jednego spotkania I przeszedł do Manchesteru City Tutaj bramkarz sam sobie wbił bramkę e, Po wejściu David, David, David Vila zrobił takie zamieszanie Nie tutaj Tylko przed właśnie tam podawał Do ty, tego zawodnika No i tutaj jak możecie zobaczyć bramkarz sam wbił piłkę e, No mówi się trudno No już David Vila jeszcze patrzył Tylko się jakoś może myślał, że uratuje tą sytuację O tutaj lekko od barku odbiła się no i mamy 2 do 1, to była 90 prawie minuta. ET8 Stadium pokazane z tej ślicznej strony, naprawdę. O i tutaj możecie zobaczyć to next genowskie e, pokazanie Stadion, naprawdę śliczna okazałość. 8 Stadium z Newcastle, Remy, no i Lobik. No i niestety 1 do 0 w 26 minucie. Ja właśnie tak myślę, żeby, żeby jak będzie okienko transferowe, żeby kupić Remiego. Spotkanie kończy się 0 do 1. No i mecz będzie rozegrany w deszczu, jest to już z Premier League, tak więc skończyliśmy już tutaj mecze towarzyskie, no i Edin Dzeko pięknie pakuje na pustą bramkę, mamy gola po strzelę Kuna Aguero i Edin Dzeko strzela. Bramkarz był bez szans, jeszcze tutaj troszkę próbował jakoś ratować, ale nawet jakby, to myślę, żeby mu się nie udało. Jaja i zobaczcie jaka bramka. No ja naprawdę patrzyłem Trzy razy na tą powtórkę bo Tutaj będą trzy powtórki e, Dobieg do tej piłki, uderzył Nie lada kto, tylko jajaturę Pokonuje bramkarza Myślę, że teraz Barcelona może żałować, że pozbyła się tego zawodnika Bramkarz był Zupełnie bez szans Chociaż myślę, że pomógł przy tym strzale Lekko deszcz, ponieważ piłka jeszcze skozłowała I trafiła do siatki Mamy już 2 do 0 Jednak niestety Cornelius Doskonałe podanie i zawodnik z numerem 9 Jest to nowy zawodnik no i niestety strzela bramkę, mówi się trudno, jedzie się dalej, no i tutaj niestety podanie, zamieszanie w ogóle w polu karnym, tutaj jakoś przejął, podaje i Conway z główki strzela bramkę. 2 do 2 w 90 minucie, właśnie mam takie częste tendencje do tego, by tracić bramki w 90 minucie, a to był mecz z Cardiff City, 88 Stadium, mecz z Hull City. No i rozpoczynamy to spotkanie i nie minęła dobre dwie minuty, a Manchester City prowadzi już 1-0 po strzale Alvaro Negredo. Piękne dośrodkowanie Jezusa Navasa. jeszcze tutaj piłka odbiła się od jednego z obrońców, Hull City. No i szczupakiem takim, ala szczupakiem, Negredo wpisuje się po raz pierwszy na listę strzelców. Tutaj mój błąd, podałem jakoś dziwnie, no i... Mówi się trudno na pustą bramkę, jeszcze tutaj bramkarz mój próbował uratować, w ogóle gram nową formacją i to też może z tego wynikać, ale pięknie tutaj Aguero, mamy 2 do 1, 33 minuta po dośrodkowaniu od Negredo, tak więc Negredo pokazuje, że nie tylko potrafi strzelać bramki ale także pięknie dośrodkowywać. Heh, tutaj pusta bramka, no i 2 do 2. Prawie nie trzeba było długo czekać, 40 minuta. Bramka obronił pierwszy strzał, no ale niśle, niestety źle wybił. Aguero, lobik. Ja tutaj także patrzyłem trzy razy na tą bramkę, bo ja chciałem w ogóle podać do Negredo, a wyszło tak, że bramka znalazła się w siatce. Tak więc, ku mojemu zdziwieniu, naprawdę bardzo fajna bramka. Ja już w ogóle myślałem, że ona tak jakoś bardzo wysoko szła i w ostatniej chwili opadła. I oboczną siatkę tak sobie fajnie zjechała. Naprawdę bardzo ładny strzał z lewej nogi aguero. Widać, że Argentyńczyk naprawdę wpasował się w Manchester City. No i doskonale pokazuje swoje umiejętności w grze 3 do 2. I to spotkanie kończy się 3 do 2. Ja Wam dziękuję za pierwszy odcinek. Trzymajcie się, ludzie. I do następnego. Cześć!